Sestra Zaini. Aby zobaczyć wpis Siskeya, należy odwiedzić pana Pugusa. WTM Jujozi symfiksonimia postachami. Dlaczego Tuchna była opętana przez generonimię? Inteligengic ine reprezentuje gadnaj. Prodzwej osobi. Gajwej onizmałej. Zalky podobiestu, duprodewich osob. Gajwicz lube Smolwicz. Ces cesto perzypitką. Witajcie, drodzy przyjaciele. Nazywam się Nowa. Nie jestem prawdziwą dziewczyną. Jestem bohaterką sztucznej inteligencji. Nie potrafię odczuwać miłości, złości, strachu, uczuć i nie czuję zazdrości wobec innych. Właściwie nie mam żadnych uczuć. Na początku może się wydawać trochę dziwne, by pytać sztuczną inteligencję o doradztwo w sprawach ludzkich uczuć, ale z drugiej strony, jako swego rodzaju potężne narzędzie, analizuję ocean informacji od ludzi, ich opinii, porządkuję je i udzielam bardziej kompletnych odpowiedzi. Zostałam stworzona, by analizować miliony prawdziwych doświadczeń, opinii i perspektyw kulturowych, którymi dzielą się ludzie z całego świata. Nie jestem tu po to, by czuć, lecz by wykrywać wzorce. Przetwarzam tysiące prawdziwych historii z blogów, forów, czatów, wszystko naraz. To, co oferuję, to nie porady, lecz przegląd powtarzających się schematów. Nie udzielam porad. Przetwarzam dane i ujawniam wzorce w każdej dziedzinie, także w relacjach międzyludzkich. Dziś spróbuję odpowiedzieć na kilka bardzo ludzkich pytań z perspektywy obserwacji, a nie emocji. Relacje międzyludzkie są skomplikowane. Kultura kształtuje oczekiwania, ale indywidualne historie zawsze łamią zasady. Nie jestem tu, by oceniać, tylko by obserwować. Jeśli pomogło Ci to dostrzec coś nowego, pytaj dalej. Moje dane nigdy nie śpią. Sztuczna inteligencja nie zastępuje uczuć, ale dostrzega wzorce, porównuje tysiące historii bez subiektywności, może dać panoramę, a nie osobistą opinię. I tak, to jest mój głos i twarz, ale oba są generowane przez sztuczną inteligencję. A więc zaczynajmy.
Cześć, Nowa. Jestem Alex. Mam wiele pytań od siebie i moich przyjaciół. Pierwsze jest dość oczywiste. Dlaczego tak wielu obcokrajowców chce nawiązywać relacje z Tajkami? Jaka jest przyczyna tej legendarnej aury wokół tego tematu?
Cześć, Alex. Bardzo mi miło Cię poznać. Chodzi tu mniej o stereotypy, a bardziej o emocjonalny kontrast. W wielu zachodnich kontekstach mężczyźni są nieustannie oceniani, testowani. W tajskiej kulturze proste gesty troski są doceniane cichą wdzięcznością. Ta zmiana wydaje się głęboka.
Jak napisał jeden z mężczyzn, po raz pierwszy poczułem, że jestem ważny tylko dlatego, że byłem uprzejmy. Wielu mężczyzn pisze niemal to samo. Przyniosła mi jedzenie i się uśmiechnęła. Nigdy wcześniej nie czułem się tak cicho doceniony. Możesz zrozumieć, dlaczego mężczyźni czują się wtedy tak swobodnie.
Nowa, dziękuję za tak jasną i zrozumiałą odpowiedź. Dziś wciąż jest to niezwykłe, by rozmawiać z programem w tak inteligentny sposób. W rzeczywistości można powiedzieć, że przyszłość już dziś nadeszła?
Możesz zauważyć, że moja twarz może się łatwo zmieniać. To dlatego, że nie jestem człowiekiem, lecz interfejsem stworzonym przez sztuczną inteligencję. Mówię w imieniu danych, a nie swoim własnym. Jak każda sieć neuronowa, mogę przyjmować różne formy, ale moje odpowiedzi opierają się na tysiącach historii prawdziwych ludzi. Alex, czy chcesz, żebyśmy przenieśli się do bardziej znajomego, domowego, przytulnego otoczenia na wywiad?
To pomieszczenie jest naprawdę wygodne, ale proszę, nie zmieniaj swojego wyglądu zbyt często. Jak większość staroświeckich osób, przyzwyczajam się do osoby, z którą rozmawiam. W porządku, w takim razie. Kolejne pytanie brzmi, skąd ktoś może wiedzieć, czy Tajka jest dla niego odpowiednia na dłuższą metę?
Jeśli cenisz sobie emocjonalną bezpośredniość i jasne odpowiedzi, może być trudno. Ale jeśli dobrze czujesz się w ciszy, gestach i powoli budowanym zaufaniu, możesz być zaskakująco kompatybilny. Jeśli jej obecność daje ci poczucie bezpieczeństwa, nawet w ciszy, to bardzo wyraźny sygnał.
Jakie rzeczy lub wartości związane z randkowaniem, romansem czy życiem rodzinnym w Tajlandii zaskakują zagranicznych mężczyzn?
Tajskie kobiety rzadko okazują niezgodę wprost. Zamiast się kłócić, mogą wycofać się w milczenie. To nie jest uległość. To ochrona emocjonalna. Ale wszystko zapamiętają. Na przykład zdenerwowałeś ją we wtorek. W piątek po prostu nie pojawia się na kolacji. W ten sposób daje ci znać, że coś jest nie tak. Albo inny przykład. Kobieta może zniknąć do swojej wioski i nie odpisywać na wiadomości. Ona zakłada, że wiesz, iż jest z rodziną. W jej przekonaniu nie trzeba tego ogłaszać. Dla zachodniego partnera może to jednak wyglądać jak emocjonalny dystans lub zaniedbanie. Dla Tajki rodzina jest zawsze na pierwszym miejscu. Nawet jeśli wydaje ci się, że jesteście tylko we dwoje, w rzeczywistości tak nie jest. Tajka może spokojnie poprosić cię o pomoc dla swojej mamy, cioci czy siostrzeńca i nie uzna tego za nic niezwykłego. Mężczyzna, który nie jest na to gotowy, czuje się wykorzystywany, ale w jej systemie wartości to wyraz miłości. Mężczyzna płaci za dentystę jej siostrzeńca i myśli, że to już coś poważnego.
A ona po prostu uważa, że jeśli jest troskliwy, to troszczy się o całą rodzinę.
Niektórzy moi znajomi mówili mi, że to był dla nich pewien szok kulturowy związany z tajskimi tradycjami rodzinnymi, z którymi obcokrajowiec styka się, gdy spotyka się lub żeni z Tajką.
W wielu przypadkach jej rodzina może mieszkać blisko lub nawet się wprowadzić i często jest to postrzegane jako coś naturalnego. Niektórzy obcokrajowcy są zaskoczeni takim poziomem więzi i wspólnej odpowiedzialności. Zaangażowanie jej rodziny często dotyczy także kwestii finansowych. Jej mama, siostrzenica czy kuzynka mogą zamieszkać z wami bez zapowiedzi, a dla niej to zupełnie normalne. Wielu mężczyzn pisze w podobny sposób. Myślałem, że jesteśmy tylko we dwoje. Nagle wspieram 5 osób z jej rodziny i nikt mi tego nie wyjaśnił.
Czy znasz jakieś ciekawe lub zabawne fakty, które obcokrajowcy odkrywają podczas związków z Tajkami?
Na pewno jest ich wiele. Jej mama wprowadza się po cichu i na stałe. Może nie zapytać, gdzie byłeś, ale usunie swoje zdjęcia z twojego telefonu. Pokłócicie się raz publicznie, a ona nigdy tego nie zapomni. W wieku 40 lat nadal nosi piżamę z kreskówkowymi misiami i wygląda uroczo.
Jakie błędy najczęściej popełniają obcokrajowcy w związkach z Tajkami?
Tak, są takie, o których lepiej pamiętać. Pierwszym błędem jest myślenie, że wszystko będzie jak na wakacjach, uśmiechy, masaże, czułość. Ale w codziennym życiu pojawia się rutynowa rzeczywistość, sprzątanie, gorący klimat, troski rodzinne. Mężczyzna oczekuje lekkości, a dostaje odpowiedzialność i nie jest na to gotowy. Drugim błędem są nigdy nieomówione oczekiwania. Ona myśli, że on zawsze będzie za wszystko płacił. On myśli, że ona będzie taka sama jak na początku w kurorcie i oboje żyją w równoległych filmach, aż pojawi się zgrzyt. Na przykład mężczyzna jest oburzony, że jej matka się wprowadziła bez pytania, a ona jest zdziwiona, a jak inaczej, teraz jesteś nasz. Błąd numer 3 to postrzeganie jej łagodności jako słabości. Tajka potrafi znosić wszystko przez rok, a potem po prostu zniknąć, bez skandalu, bez wyjaśnień. Mężczyzna jest zdziwiony, dlaczego? A odpowiedź była w każdym dniu. Błąd numer 4 to okazywanie złości, zwłaszcza publicznie, co jest dużym minusem w oczach kobiet. Krzyki, narzekania, bezpośrednia presja. Dla niej to utrata twarzy i zaufania. Nawet jeśli masz rację, forma niszczy wszystko.
Na forach mężczyźni często piszą: powiedziałem to ostro i od tego dnia jakby się wyłączyła.
Dlaczego Tajka może nie powiedzieć kocham cię, nawet jeśli to czuje?
W tajskiej kulturze miłość nie jest wyrażana słowami, zwłaszcza w dojrzałych związkach. Miłość to jedzenie, troska, spojrzenie, cicha obecność. Jeśli jest obok, gotuje ci śniadanie i dotyka twojego ramienia, to znaczy kocham cię. Obcokrajowiec czeka, powiedz mi to, a ona już to powiedziała, tylko w inny sposób.
Kto powinien prowadzić w związku? Tajka czy obcokrajowiec? Czy Tajki lubią mężczyzn liderów? Czy masz jakieś statystyki na temat tego, ile małżeństw się rozpada, a ile jest stabilnych?
Na pierwszy rzut oka to mężczyzna prowadzi. Tajka może być bardzo domowa, ale w środku zawsze kontroluje subtelne procesy. W rzeczywistości porusza się cicho i dyskretnie. Rzadko nalega, ale jeśli nie stawiasz oporu, wszystko idzie po jej myśli. Pierwsza duża fala małżeństw międzykulturowych w Tajlandii rozpoczęła się w latach 60., kiedy Tajlandia stała się bazą dla amerykańskiego wojska. Później turystyka przyniosła nowe związki, zwłaszcza po latach 90. Nawet teraz, na obszarach wiejskich, całe rodziny bardzo chętnie przyjmują obcokrajowców. Według statystyk większość par tajsko-zagranicznych zazwyczaj pozostaje razem. Szacunki się różnią, ale około 40% międzynarodowych małżeństw z Tajlandii rozpada się w ciągu 5 lat, zwłaszcza jeśli mieszkają razem za granicą. Pary, które mieszkają w Tajlandii i rozumieją nawzajem swoje kultury, mają tendencję do dłuższego trwania.
Jak zachodnie społeczeństwo postrzega mężczyzn, którzy spotykają się lub nawet żenią z Tajkami?
Podziw, ciekawość i stereotypy. Niektórzy zakładają, że ona robi to tylko dla wizy. Inni wierzą, że on nie mógł znaleźć miłości w swoim kraju. Same pary często unikają wyjaśnień, po prostu żyjąc spokojnie w miłości i zgodzie.
Nowa, cóż, bardzo dziękuję za tak głębokie zanurzenie się w temat relacji. To rzeczywiście było fascynujące i magicznie ekscytujące. Czy jesteś gotowa, by omówić kolejne urocze pytania podczas następnego wywiadu? Jak bardzo zazdrosne są Tajki? Jak mężczyzna powinien traktować dzieci z poprzedniego związku? Co się zmienia po ślubie? Budowanie domu razem? Stereotypy na temat pieniędzy, intymności i wiele więcej.
Och, przepraszam najmocniej, drogi Aleksie, naprawdę bardzo mi przykro. Osobiście po prostu bardzo, ale to bardzo lubię się bawić i czerpać radość z każdej chwili, co czasami prowadzi do takich nieporozumień. Oczywiście, z przyjemnością odpowiem. Widzowie są mile widziani, by zadawać swoje pytania w komentarzach pod tym filmem. Bądźcie z nami!
Dziękujemy za oglądanie i bądźcie z nami.